Obywatelki i obywatele, stała się rzecz dziwna, bo wszystko wskazuje na to, że nie wiem, albo hajsy stały się wyjątkowo grzeczne i śmieszne, albo nie wiem co, bo liczba zgłoszonych postów wynosi zaledwie 12. I jest to nieco podejrzane, czy faktycznie grupa jest tak grzeczna i kochana, jak się wydaje. Sprawdźmy to!
If something strange in the TV set, who you gonna watch?
Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, bardzo przeserdecznie w kolejnym Overwatchu hajsowników. Oczywiście w serii, w której jako administratorzy sprawdzamy, czy na grupie wszystko jest w porządku, czy na przykład jakiś Michał Kowalski tutaj ze śmiesznym, czarnoskórym obywatelem Afryki Południowej zapewne nie próbuje nas zaspamować i czy nie musimy go na przykład brutalnie usunąć z grupy. Mój kanał Daj Suba fajny. Co się jeszcze znajduje na kanale Kutas 1234? GTSA, piła mechaniczna, jak można się bawić, fajnie. Co ty robisz? <laughs> Głupi ryj. Zabawa w GTA, zabawa w GTA, daj suba. Nie no, super. Super. O nie, to wam przypomnij, żeby pisać, że chcecie serię z GTA San Andreas. Nie mogę tego zrobić. Dobra, usuwam tym bardziej. Właśnie, przejrzymy sobie szybciutko zgłoszone posty, szybki przegląd intro i ruszamy sprawdzać, czy na grupie wszystko gra. Ale zanim zaczniemy, moi kochani, krótkie ogłoszenie. Już mówiłem o tym filmie na milion subów, ale raz jeszcze przypomnę. Zaczynamy One Million Tour, czyli trasę koncertową w 7 miastach. Lublin, Kielce, Olsztyn, Częstochowa, Szczecin, Białystok, Bielsko-Biała. Link do wszystkich informacji macie w opisie. Bilety możecie już kupować, zapoznajcie się, bo warto. Czas zrobić rozpierdol pod sceną. 7 miast, 7 litrów potu pod sceną i 0,7 na głowę. Sprawdź to! Zaczynamy od przeglądu hashtag intro, czyli zobaczymy, jakie najśmieszniejsze memy pojawiły się przez ostatni czas na hajsach. Wtedy sławny polski raper. A tutaj mamy oszukańca Rocka. To nie polecamy takich oszukańczych rzeczy. Co to jest? Jesteś niepowstrzymany. Wiktoria Litwin. Znajdź różnicę. Stu Bober. To takie średnie. Gimper, kiedy zostaną bana na hajsach? Jak umrę plus 3 dni na pewno się, że umarłem. To jest bardzo śmieszne akurat. Kamil, brawo. O nie, są upośledzeni. <laughs> I hajsowniczy pies. A, oczywiście upośledzony pies wszędzie. No zapomniałem. Tak, jeszcze do tego się nie dokoptowaliśmy. To jest 17 września, zaraz się zacznie. Zaraz się zacznie. Idę ci wpierdolić, kurwa, nie wiem w którą stronę. Nadal nic nie podejrzewają. Aha, tu że znak wodny z ptakami. <laughs> Cudowne.
Cudowne. A tu jeszcze był tata goły przez chwilę. Hej, słyszę jak jezioro, można spotkać raki w ogóle, alkohol, heroina, kokaina, towary. O, zaczyna się upośledzony piesek. Dzień dobry. Jaka słodka dziewczynka, znam lepsze triki niż ty. Hej, to jest zajebiste. O, jakie to jest zajebiste. Jezu, jak mi się to podoba. Świetne, naprawdę. Przegenialne. To jest fajne, bardzo ładny rysunek. <laughs> To mi się podobało, to jest to? A nie, co to jest? No jest nie do rytmu w ogóle. Miałem 12 lat, mówiono mi, że te włosy zniszczą życie, więc chyba kawałek jakiejś piosenki, tak? Czy coś tak powiedział on? Nie wiem. Ja już wiem, gdzie jest twój grosz. <laughs> Tak, to widziałem, zajebiste. O, jaki fajny iPhone. Cena 5 złotych i brak mini jacka. Jak można to zabrać? To jest najważniejsze, co istnieje tu, o, ten mini jack. To jest tak ważne, po prostu nie wiem, że gdzieś idę i na przykład chcę mieć w kieszeni podpiętego do powerbanka telefon i jednocześnie słuchać muzyki. To jest ważne przecież. Dlaczego oni to robią? A jest bardzo prawdopodobne, że już wiadomo, dlaczego to robią, bo ponoć w iPhone'ie 8 mają zrobić całkowicie, że cały tutaj jak jest ten, to tu będzie całość ekranem i prawdopodobnie technologicznie fakt bycia tam jacka w tym iPhone'ie 8 by w tym przeszkadzał. W związku z tym wolą, żeby zhejtowali siódmą część, a nad ósemką wszyscy się będą jarać wtedy, nie? Bo już będzie miała to odjęte. <laughs> To nawet śmieszne. Rock and roll. Muzyka z X-Masterki. Nawet śmieszne. To takie Drake. To dużo <laughs> osób nie zrozumiało z tym monitorem w szafie. Ale zajebiste. Oliwia Skrzypińska, ja ogólnie jestem wielkim fanem ciebie, jeżeli o to chodzi. Polecam. Ucz się zwykły pająk, jesteś człowiekiem, pająkiem, gryź ci pająk krzyżak, jesteś krzyżakiem. Nie wiem, czy to nie jest zajebany z Quake'a, tak szczerze. Jakiegoś. Przeprowadź krucjatę. <laughs> To mi się podobało. Garażowa. Co bierzecie? Jerozolimę! <laughs> Deus Vult. Piękne. Piękne. A ten Karol Rzepa, widzę, zaspamował memami z krzyżakami generalnie. Nie wiem, czy to nie jest ukradzione. Napiszcie, było ich 5, otoczył ich. Oczywiście. <laughs> Zajebiste. Tomasz Andrzej Kisiel Malinowy. Ten głupi ryj na tym kiślu, piękne. Złoty pociąg. Co z tym pieskiem? Takie duże. Komu by się chciało tyle czytać? Co tu robisz? Och, nie jest, przestań, ale co? Jak to co, już 1000 razy podchodzisz do mnie i mówisz, że jestem upośledzony, nie masz nic lepszego do roboty. Właśnie miałem ci powiedzieć, że jestem upośledzony, nie, wyjeżdżam na wakacje, no i dobrze. A i tam na dole, że pieskowi jest smutno, że nie dokończył się komiks, tak jak powinien. Jadę do twojej mamy, dobra, <laughs> elo, jedź tam na dół. O czymś zapomnieli, znak wodny, co to jest? <laughs> Świetne GTA. Ty chyba nie powinieneś móc grać w GTA, kolega, ani być na tej grupie.
Nawet śmieszne. <laughs> Zajebiste. Standardowo, mega. Jak byłem kogoś, kto się rozbraka, zaraz zrobi to najlepiej. Nieśmiesznego mema. To prawda, tak było. Order Magika za odlotowy. Cholera, wdepnąłem w gówno. Klasycznie, dzień dobry. Upośledzony piesku. Dobra, i to jest hashtag intro. Jest jeszcze sporo dobrych memów, ale jest coraz mniej remiksów. Tak to zawsze były remiksy do popuszczania, ale też czytanie memów to nie jest chyba ha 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 ha. Nie. Ale też przegląd... <laughs> To było zajebiste. Jak to jest dobrze zrobione. Mistrzostwo świata. No, ale tak poza tym też przeglądanie memów to jest średnio. Tu widzę jakiegoś pajaca. Ako najlepszego typera już dodane. Zagraj, wygraj. Krystyna Kaczmarek. Pani Krystyno, żegnamy z grupy. Krycha Techno to nie będzie. Elo. Hajsownicy więcej memów na hajsach. Prymitywne życie. Kuba spętany, czyli nieśmieszne.
Nie żyj tyle. Nie żyj, nie żyj, nie żyj, nie żyj, nie żyj, nie żyj. Nie żyj tyle.
Nie żyj tyle.
Nie żyj tyle. Nie żyj, nie żyj, nie żyj, nie żyj, nie żyj, nie żyj. Nie żyj tyle. Nie żyj tyle. Nie żyj, nie żyj, nie żyj, nie żyj, nie żyj, nie żyj.
Ten biedny wzrok tej dziewczynki przez cały ten czas.
Nie żyj tyle.
Tak się nie robi!
Nie żyj tyle. Nie żyj, nie żyj, nie żyj, nie żyj, nie żyj.
Zobaczcie, widać jak ona się czerwieni. Zajebiste, zajebiste, Marcel. Słodki piesek, moje podniebienie domaga się mięska. Ojej, smacznego. No to już nie jest nawet śmieszne. Dałem lajka, widzę wczoraj. Widocznie uznałem, że wczoraj to było zabawne, <laughs> ale dzisiaj już tak nie twierdzę. Upośledzony. To jest nawet śmieszne, to jest fajne, to mi się podoba. W ogóle tutaj widzimy nowego mocarza mamy, Paweł Żebrowski. Wczoraj ze 4 memki sobie trzasnął naraz, więc ładnie, może śmieszne. <laughs> To jest, jestem niepowstrzymany, jadę bez rąk, lel. Co dalej? O, jaki słodki piesek. O nie, <laughs> jest upośledzany i mandat. Zajebiste. Synku, to nie tak jak myślisz. Cudo. Dobra. A, i tu jest jeszcze propozycja, nie powinieneś intra dawać, Aleksandrze, bo ono jest od 1000 lajków, ale w kontekście Gwinta ja już napisałem maila po dostęp do bety, więc jeżeli CD Projekt Red będzie tak kochany i się zgodzi, to jak najbardziej. Jak najbardziej, bardzo chętnie. Dobra, przejdźmy w takim razie do zgłoszonych postów. Ale zanim to zrobimy, jeszcze tylko króciutkie ogłoszenie, szybciutkie. Jak subskrybujecie kanał Zagrajmy z Gimperem, to jest mój poboczny kanał, to dzisiaj wchodzi na niego The Binding of Isaac Afterbirth, a jutro zaczynamy The Escapist. Więc jeżeli chcecie, to ja was zapraszam bardzo serdecznie.
Jeszcze była wtedy.
W momencie, kiedy oglądacie tego Overwatcha, odcinek już jest. Znaczy jak oglądacie, to już jest, jak nagrywam, to jeszcze nie ma, ale odcinek będzie i będą się pojawiać regularnie, także zapraszam. Dobra, zgłoszone posty. Co my tu mamy? Michał Belczyk, 301H, Gimp autorskie. Czy mało to wygląda na autorskie? Bo z tym post jest sprzed 2 dni, a ty dalej nie usunąłeś.
Kolego, pomimo, że masz 130 lajków, także sorry. Orzełek prawilnego hajsownika. To jest takie średnie w gruncie rzeczy, tak szczerze. No ale ma te lajki, nie? Więc zostaje jak najbardziej. To jest ten cały komiks z tym pieskiem, widzę, że już zgłaszają, ale nie szkodzi. Z kim będziesz w drużynie na WF? Dobra, właśnie tak szczerze, te rzeczy wszystkie już powoli zaczynają być kurwa męczące, już pomału jest ich za dużo. Także absolutnie, słuchajcie, nie róbcie tego, bo to już jest za dużo tego i do tego głupi spam robi. To jest śmieszne nawet. Ja nie rozumiem, dlaczego ludzie to zgłaszają. Mi się podoba. Hajsownicza łamigłówka. Wszystkie przedstawione dookoła postacie chcą cię zabić, poza jedną wybraną przez ciebie, która będzie bronić cię przed resztą. Druga postać, którą wybierzesz, przeżyje i nie unikniesz tego, że zaatakuje jak najefektywniej w twoją głowę. Opisz w komentarzu, w jaki sposób przetrwasz atak, wykaż się kreatywnością. No dobra, czyli jakbym chciał zrobić tak, że wszystkie postacie chcą mnie zabić poza jedną, która będzie mnie bronić. Więc ja chciałbym, żeby chciały mnie atakować wszystkie, a bronić mnie będzie Alucard, bo jest kurwa najsilniejszy, jest nieśmiertelny i rozkurwi wszystkich. Druga postać, którą wybierzesz, przeżyje i nie unikniesz tego, że zaatakuje cię jak najefektywniej w twoją głowę. No to niech to będzie na przykład, nie wiem, hajsowniczy Feniks. Opisz w komentarzu, w jaki sposób przetrwasz atak. Przetrwam w taki, że hajsowniczy Feniks jest PNG, a nie GIF, więc nie może się ruszać, więc nie może mnie zaatakować. Rozkminione perfekcyjnie, skurwysyny. All planned. Dobra. Oryginalność, kolejny odcinek to prawdziwe, to prawda, że prawdziwe. Jaka słodka grupa. O nie, szkoda by było, gdyby ktoś przypadkiem usunął. Tutaj Dawid Ostrowski widzę, mówi, usuńcie to, bo Mark naprawdę nas kasuje, ale my zostawimy, zaryzykujemy. Czterej pancerni upośledzony pies. To akurat śmieszne, bardzo mi się podoba. Dzień 57, nadal nic nie zauważyli. To podejrzewam, że część osób zgłasza, bo nie wie, o co chodzi. A chodzi o to, że ten łepek jest podobny do starego, łysego mnie. <laughs> To jest tak dobre. Photoshop level hajsownik. I ten Izak z tym ryjem moim naklejonym. Mistrzostwo świata. A, bo widać, że jest znak wodny doskonale wklejony, tak jak tutaj mniej więcej. Cudowne, jesteście najlepsi. Izak Konutu na chwilę XD. Co jest nobie? Śmigus dyngus dziwko. Ja pierdolę nie ten pistol, Izak ożyj please. To jest o tyle chujowe, Igor, że to jest zajebany pomysł z komiksu, który już był i tylko podmieniłeś postacie, więc ja ci to usunę. Nie rób tego. Jak zobaczę jeszcze raz, że coś takiego robisz, to dostaniesz bana. Tutaj Kuba Spętany oczywiście pozgłaszany przez wszystkich, więc niech zostanie. Stroluj swojego znajomego na wejście, zmień mu profilowe. Dlaczego nie mogę cię zbanować? Czyżbyś już był? Woo! Yeah! Brak zgłoszonych postów, bitch! Zgłoszone do Facebooka coś jest. Kacper Kiełpa Kiełpiński was reported to Facebook. O nie, zobaczmy, o co jest. To jest właśnie tak, jakbyście chcieli jeszcze sobie rajdować, to teraz właśnie mamy informacje o wszystkich postach zgłoszonych do Facebooka, więc jeżeli cokolwiek zgłosicie do Facebooka masowo po rajdzie, to na przykład od razu mamy dostęp do wszystkich postów, którymi próbujecie nas upierdolić, więc nic z tym nie zrobicie.
Szczegóły zgłoszenia. O, i administrator grupy usunął to zdjęcie, zanim zdążyliśmy je sprawdzić. <laughs> Ciekawe. No dobra, no tu ktoś chce dołączyć, ale to poczekamy na razie, bo trochę przyszło takiej świeżej krwi i to zawsze musi trochę upłynąć, zanim ruszymy dalej. Dobra, odświeżymy stronę główną hajsów i lecimy w takim razie stroną główną. Zobaczmy, tu mamy gwint, to tak jak powiedziałem, już się tam skontaktowałem. I zobaczymy, synu, to nie tak jak myślisz. Gothic. Zagrajmy w grę. Wejdź w Google Grafika, wpisz swoje imię plus memy i pokaż pierwszy obrazek, który się pojawił. Dobrze, spróbujmy. Tomek chuj wozi, ha ha ha. No ale śmieszne. Jestem Tomek, Gosielizami ogonek, ha ha ha. Tomek to nie imię, Tomek to łysa menda. Tomek wypierdalaj też. Co za ludzie to robią? Co to są za ludzie? Jestem Tomek, mieszam bigot głową. Co wy, kim wy kurwy jesteście? Co to jest? Ja się pytam, co to jest? O co w tym chodzi? O co w tym chodzi? Ej, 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 Tomek i przy... Kto to robi te memy? Kto się z tego śmieje? Memy tutaj.pl. Odwiedź stronę. Kto to robi, ja się pytam. Co to są te memy tutaj? Stąd hajsy wszystkie memy kradną. Tylko że tu nic nie działa, strona nie działa. Dobra, trudno. Co to za głupoty? Piesek już był. Zbóg, zgniłe jajko. Tutaj przenośnie ktoś nic nie wart. <laughs> O Jezus. Najgorzej. Najgorzej. Ale dobry znak wodny jest przynajmniej. Powinien być jeszcze mniej widoczny, bo tak nam mogą usunąć po prostu, nie? On za chwilę zdeletuje ci konto. Rzecz po prawej służy do twojej obrony. No to całkiem nieźle. Do obrony przed zdeletowaniem mi konta. Tutaj biedny hajsownik. Ten gimper uratował cię od bana innego admina i tylko usunął twój post. Za jego heroiczny czyn dasz mu rzecz, która znajduje się po twojej prawej stronie. Dobrze. Proszę gimper. O, dziękuję, dziękuję za mikrofon fajnie. Zabawne obrazki. Świetnie się bawi, jak robicie memy. Przyznaję. Hajsownicza nazwa to już było faktycznie. Zastąpcie nazwisko Tomka rzeczą, która leży u was na biurkach. Tomasz Andrzej zaczep kolankowy. Tomasz Andrzej opakowanie po czekoladzie. To gumkowy. Tomasz Andrzej pudełko. Porcelanowy. Tomasz Andrzej zegarek. Ale... Tomasz Andrzej sok pomarańczowy. Zakreślaczowy, lampkowy, kubkowy, komputerowy, dildosowy. Tomasz Andrzej <laughs> zużyty kondom. <laughs> To akurat dobre. To akurat było niezłe. Tomasz Andrzej talerzowy. Mikadowy? Co jest mikada? Coś słyszałem. Butelkowo-pojogurtowy. Żeby tylko Unboxer nie skomentował. Routerowy. Mefedron. <laughs> Tomasz Andrzej mefedronowy. Mistrz. Co ty masz za zdjęcie w tle, kolego? No troszkę taki mefedronowy faktycznie. Po co mi dziewczyny, jak mam patologiczne metalowe pręty czy jakieś siaty? Co za ziomeczek ty? No to jest Justin chyba.
Czy to jesteś ty prawdziwy? Dobra, nie wiem. Chyba nie chcę wiedzieć. Nieważne. Perfumowy, babcia. Tomasz Babcia. <laughs> To jest Tomasz Babcia. Dobra, srać to. No właśnie, tego też już jest za dużo, bo to jest po prostu zbyt proste do powielenia. O czymś zapomnieli, znak wodny. Bo ma lagi. Ej, to wszystko widzieliśmy już dzisiaj. O co chodzi? Czy wy to zgłaszacie? Jaki kawałek wam się najbardziej podoba z płyty naszego Gimpsona? To jest ciekawe. A, part 2, bo są dwa posty. Spośród tych wkurwia mnie, Bombsite A, T55 Remix, Krycha Techno, Outro. No Outro się nie ma co dziwić, bo na przykład nie jest kawałkiem. <clears throat> A co jeśli hajsownicy zamiast aha będą mówić cichy? To jest stare, 14 sierpnia. Niesamowite. Po Photoshopie trzeba nowych dostawę zajebistych memów zrobić, bo... A, ja wiem dlaczego, bo admini wszystko z pieskiem teraz kasują, dlatego nic nie ma. Po Photoshopie, przed Photoshopem. To jest akurat marna przeróbka. Przyznaję, że jest marna. To było zajebiste. Rozwiąż rebus, to jest zajebiste. Idzie rak, niebo rak, jak uszczypnie będzie znak. Tej to cie i to, totalnie bez sensu łączniki. O i to tak samo, kto zdelejtuje ci konto? Bez sensu, jest tego za dużo, nie róbcie tego. Napisz Gimper z zamkniętymi oczami. No ale trudne. Celnie przy na klawiaturze, nie wiem, od pierwszego roku życia. Unturned. Co wy na to, żeby Gimper nagrał odcinek z NTN? Darmowa giera na Steam. Ej, ma całkiem sporo lajków. Tak w porównaniu do ostatnich postów z propozycjami gier. Rzucę okiem, nie obiecuję, ale rzucę okiem, co w tym jest. Cube World troszeczkę mniej. Order rosyjski, o za post, którego nic nie rozumiem. Za post, za który wyleciałeś z grupy. Nie, to też tłumaczę jakby powtórnie, że to jest jakby za inny post znaczy, bo tak to zawsze używamy opcji usuń post albo usuń post oraz użytkownika. Nie da się jakby usunąć, znaczy da się usunąć użytkownika, nie usuwając postu, ale tego nie robimy. Widzisz, memy mające po 4 koła lajków, próbujesz wymyślić równie <laughs> dobrego. Zajebiście. Jeśli to pamiętasz, to miałeś zajebiste dzieciństwo. No trochę szybko z tym żeście wyszli, no ale niech będzie. Jeżeli to wszystko, co było, to już widzieliśmy, to oznacza, że albo większość postów była już w hashtag intro, czyli jest na tyle dobra, albo była w zgłoszonych, czyli że była za słaba, więc w gruncie rzeczy to bardzo dobrze świadczy o tym, co jest aktualnie na grupie. I tutaj bardzo jakby przychylam się do tego, że kurwa, nie dawajcie takich znaków wodnych, bo to jest gówno, tylko ustawcie je porządnie tam, gdzie trzeba. Tu mi się wydaje, zobaczcie, nawet widać, że jest chujowo kurwa pędzlem zmazany chamsko. Jezus Maria, no róbcie to faktycznie. Co jest, Gimper musi odejść. Co za głupi fanpage. Gimper <laughs> musi odejść. Co za głupota. Mam to. O, tutaj pamiętam cię, kolego. W Górze Kalwarii żeśmy się widzieli. Gimper, Gimpson, Rock, Rockson, Jack Jackson. To śmieszne akurat. I jest dobry znak wodny. Moje podniebienie domaga się mięska. Łokieć, pięta, dwa kondomy, Gimper kiedy 2 miliony. No to akurat kiepski rym akurat. Co to jest?
Odcinku porozmawiamy sobie o maltretowaniu zwierząt. Ostatnio zabrałam uczniowi komórkę, ja tam zobaczyłam straszną rzecz. Ta gra się nazywa Angry Birds. Nie, to jest nie do pomyślenia. Za to dostaje się punkty. O co chodzi w tej grze, już wam tłumaczę. Naciąga się ptaka, naciąga ptaka, naciąga ptaka, naciąga się ptaka i strzela się nim w płot. Tak uczyć dzieci, kto na to pozwala. Za to dostaje się punkty. Kto to widział właśnie, co się dzieje w mózgu chłopczyka. Jak zagra w taką grę, zabija.
Zajebiste. Cudownie. Tego widzieliśmy już chyba, to widzieliśmy. To jest zajebiście, mi się podoba.
Hej, hej.
Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace. Kicking your can all over the place, singing.
Dobra, <laughs> zajebiste. Nieśmiesznego mema. Trzeba nowych memów. <laughs> To mi się podoba, też zajebiste było. Mega, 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 mega. Słuchajcie, fajnie to wygląda naprawdę ostatnio na grupie i strasznie się cieszę. Mam tyle szkodliwych substancji, że mogę skrócić życie o 3 miesiące, nawet o 4 miesiące. Obczajcie sobie nowy mem na hajsach <laughs> i te paczki powieszone. Zajebiście, naprawdę mega mi się podoba to, co ostatnio się dzieje na grupie, bo jest porządek. Jest naprawdę porządek. Kurna, zobaczcie, fajnie to wygląda i naprawdę strasznie się tym cieszę, bo zobaczcie, przewijamy i są same fajne memy, które już gdzieś tam widzieliśmy w hashtag intro czy coś, nie?
Takie długie, bez kitu. Ja nie wiedziałem, że metalowa rurka długości centymetrów może wejść człowiekowi i go nie zabić przy tym.
Ponad 100 do dupy
Zatem oto odkrycie. I pan doktor oczywiście, jak już wsadził mi tą rurkę, nic panu nie jest, a ja z tą rurką...
Ruda tańczy jak szalona.
God damn it, fuck you!
Krzyczy, piszczy, to jest ona.
Hej, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Rok, a to Zobaczcie.
mój kok.
<laughs> Tada! I to będzie wstęp do mojego kolejnego Q&A. A zaczniemy sobie od bardzo fajnego pytania, które wybrałem już wcześniej i przygotowałem się do niego bardzo dobrze. Otóż
Rok, jaki prezent podarujesz tacie na Dzień Ojca?
płytę.
Lux kurwi swoją drogą potrafię się podniecić. Właśnie mam straszną ochotę ostatnio na seks mocny, męczący i krwawy, brutalny i zabójczy. Mam ochotę ile można i to niedobrze. Kolejne pytanie zadał mi
Skąd zainteresowanie pociągami w twoim synu, Roku?
Michał Lewandowski. Drogi Roku, oglądam twoje filmy. Kurwa, to jest normalne.
<laughs> Więcej! Więcej! Zajebiste! To nam się podobało.
O nie, co to jest? Czy tu nadjeżdża pociąg?
Bo ja lubię pociągi.
O nie, uciekam!